Jeszcze wolę tu być, na wygnaniu, na banicji, niż wracać tam, do Niniwy słodkiej, gdzie mój własny czeka mnie duch. Jeszcze wolę tu być, więc nie kuś mnie śmierci, nie kuś mnie, lubieżna kusicielko, łasico cmentarna. Nie kuś tak zabójczo, tak zawrotnie, że podszedłem nagle i szybko do drzewa, objąłem je ramionami i przywarłem mocno do pnia. Owinąłem się dookoła tak, jak po grochodrzewie obłędnie owija się bluszcz. I tak trzymałem się długo. Dwie, trzy najdłuższe minuty, dopóki nie poczułem, że rozluźnia się próbujący oderwać mnie od życia żelazny uchwyt. Wtedy i ja powoli, ostrożnie rozluźniłem objęcia i bezwiednie, pocałowawszy korę, powoli wróciłem na ścieżkę z dalekiej podróży. Tak właśnie, tak oto w środku białego dnia człowiek musi kurczowo łapać się gałęzi, pnia drzewa, poręczy, słupa latarni, nogi stołu, kieliszka, tego co pod ręką, parzącej pokrzywy, wbić paznokcie w ziemię, żeby nie zapaść się w dół albo nie ulecieć w powietrze.